Cześć moi drodzy, tutaj wasza bluejane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na pierwszy odcinek z super przygodowej gieraski, która nazywa się Trzy Pandy. Już nie mogę się doczekać ich przygód, no to play. Uwaga, historyjka, bambusowy las. A kto to? Kłusownicy, jaka dubeltówka i mają klatkę. Czego od nas chcecie? O nie, czyżby chcieli porwać nasze pandy i wsadzić do tej klatki? O nie, jaka sieć! Ratunku, ratunku! I niestety złapali. O, musimy stąd uciec! Spróbujmy jakoś wywrócić tą klatkę. No dobra. Może podskoki? Hop, hop, hop. Nic z tego, kolego! O, dobra, spróbujemy jakoś zlecieć z tą klatką. Mam nadzieję, że naszym pandom nic się nie stanie. Och, na szczęście się nic nie stało, jest jakaś dźwignia. O, jak fajnie, podeścik do nas sobie idzie, super! To mi się podoba, musimy stąd jak najszybciej uciec. O, czyżbyśmy byli pod pokładem statku? Chyba tak. O, no dalej, dasz radę. Dasz radę, dasz radę i kupimy czekoladę. O nie, pandy nie lubią czekolady. Nie, tylko pędy bambusowe. O, jeszcze troszkę. Wiecie co? Wcale nimi tak łatwo się nie steruje. Czemu mi machasz? No, wskakiwać! O, superaśnie, bluejane naśnie, no nareszcie. Może uda nam się stąd uciec. Miejmy nadzieję, że tak. Nasze pandy nie chcą być w zoo. Chcą trafić z powrotem do bambusowego lasku. Hej, jej, super! O, śpi! Musimy wziąć klucz. Patrzcie. Wow, w kupie siła, no pewnie, że tak. O, na górze ma taki znaczek. Świetnie, klucz już mamy, klucz już mamy, więc stąd uciekamy. O tak, moi drodzy, jeszcze na dół trzeba włożyć ten klucz. Dasz radę? Najmłodszy braciszku, o nie! Obudził się kłusownik. Jeszcze raz, on śpi, musimy wziąć klucz, to już wiemy. No dobra, próbujemy w takim razie. Hop, klucz już mamy. Teraz cisza na paluszkach, na paluszkach, żeby go nie obudzić. O, świetnie. Super, mamy klucz włożony, no to stąd spadamy. No, szybko, szybko, zanim się obudzi kłusownik z tą dubeltówką, który nas pilnuje. O, ratunku, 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 ale partacze, nawet dobrej klatki nie potrafili zrobić, <laughs> haha. O, patrzcie, jesteśmy już na górze statku. O, kolega pilnuje, pilnuje. O, nie widzi nas, czy co? O, tylko spójrzcie. Zdaje się, że musimy skoczyć małą pandą na górę, tam są jakieś skrzynki. No dobra, spróbujemy w takim razie. O, hejże ho, hejże ho, do przodu byś się skakało. Nie widzi nas, czy co? Ej, jesteśmy tutaj. O, jakby tam się dostać? Hop.
Superaśnie, Blue Jane. I co teraz? Damy radę przeskoczyć tam do tych skrzynek? Chyba nie. O nie, przeskoczymy go? O nie, złapał nas za łóżko. Dobra, jeszcze raz w takim razie próbujemy. On wcale nie śpi. Serio? <laughs> Serio, serio, nie śpi. Dobra, jeszcze raz próbujemy rzucić naszą pandą tam do góry. O, może tak się da po prostu. Hejże hop. Udało się, dobra, spuść na niego tę skrzynię. O, jeszcze troszkę. Do dalej, dalej, dalej. O, troszkę go uderzyła tak po boczku. <laughs> Super! O, patrzcie, tam jest jakaś szalupa ratunkowa. Musimy się do niej dostać i jest hak. Może uda nam się jakąś tą dźwignię, moi drodzy, tym hakiem włączyć. Patrzcie tylko, o, możemy sterować tym hakiem za pomocą tych strzałek. Świetnie. Okej, zaraz zobaczymy, czy nam się uda spuścić tą szalupę. Tylko jak ominąć tego kolesia? O, z fajką, który tutaj pilnuje statku. O, aha, już chyba wiem. <laughs> Za fraki go! No pewnie, że tak. A jakże, a jakże i za burtę. Oj, jesteście bez skrupułów, nasze pandy. O, gdzie teraz? Do góry? O, patrzcie! <laughs> Do góry, do góry, aż zobaczy chmury. Świetnie! Mamy drogę wolną, tylko nogi mu wystają. Papa, koleżko, że też nie krzyczy pomocy, pomocy, SOS. Tam, nie przejmuje się, chyba dobrze pływa. Dobra, a my mamy naszą dźwigienkę, żeby się stąd wydostać. No pewnie, że tak. Hejże, hejże. No, przełączamy, przełączamy. Złapać wstrętnym kłusownikom ponownie się nie damy. Hej, super! Wow, popłynęli łódeczką! O, wyspa! Jej, wydostali się na brzeg? Pomarańczka, ale pyszotka, smakotka. Jesteśmy na jakiejś bezludnej wyspie? Nie, są takie gąsienice. Patrzcie tylko. O, no dobra. I co dalej? Albo stonogi? <laughs> Można grać na tych stonogach. Jakie słodkie robaczki. No dobra. Hop. Hejże, hop. Ale super trampolinka, niebezpieczeństwo. Roślinka z kolcami. Zobaczcie sami, udało się, brawo. O nie, tam się leje woda. Jaka szkoda, że tam się leje woda. No dalej, nasza mała pando. <laughs> Nie pora teraz skakać i się cieszyć, tylko pora zająć się tym kamorem. O! No ty, ale czemu schodzisz na dół? Czemu schodzisz na dół? Do góry, do góry! Dobra, teraz wszystkie pandy <laughs> wchodzą do góry. Co by zrobić z tym kamieniem? Rzucić go tam. Rzucić go tam, tam jest taka przerwa. Może by się dało jakoś, moi drodzy, za... O nie, o nie! Kamorek nam spadł. Hejże hop.
No to pchamy na tą gąsieniczkę, na której można skakać jak na trampolinie. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. I co? O nie! Nie, nie o to chodziło, moi drodzy. Nie, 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 nie damy się. O, chyba będziemy musieli spróbować jeszcze raz. O, jesteśmy razem, jesteśmy razem. Dobra, jeszcze raz próbujemy, kochani, zobaczcie sami. Popchaj ten kamor. O, właśnie tak, tylko żeby się nie skulał teraz. Teraz pora na ciebie. O, najmłodszy braciszku. Damy radę tam wskoczyć? Nie, nie damy niestety. No cóż, musisz nam pomóc. Nasza stonogo. Hejże hop, świetnie, popchaj tą kulkę. O tak. Patrzcie tylko. Udało się, jest! Ale czemu ta woda wsiąkła w ziemię? Tego już nie wyjaśniono. No nieważne. Ważne, że już nie ma bajorka, możemy sobie spokojnie przejść na drugą stronę rzeki. No pewnie, że tak. Świetnie, koledzy. Ojej. Nie możesz się wydostać? Cześć! O, no, ślizgacie się wszystkie. O, no dalej. Nasze pandy. O, jakie one są nieporadne. Dobrze, że my tutaj jesteśmy, prawda? Cały czas im pomagamy. Jaki żółwik fajny. O, i jest jakiś kamor? Mrówka? Jakiś owad tam siedzi. Hejże hop. Ptaszka wygoniliśmy. Ojej, to jest jakiś robaczek. O, pouciekali. No dobra. Chodź tutaj, żółwiu, chodź. Ojej, nasze pandy nie lubią wody, patrzcie tylko. Nie lubią się kąpać. Oj, nie, nie. Nie wykąpiemy się. Hopa. Hejże. Hop, no dalej, musimy dostać się do góry. Dobra, wspinają się. Jedna została. A ty? A ty? No dalej. Czekajcie na mnie, jeszcze ja, jeszcze ja. O, świetnie. Dobrze, że takie sprawne są te nasze pandy. Jej, juhu, świetnie. Cześć, robaczku. Języczek nam pokazuje. O. <laughs> Jedna z pand stwierdziła, że robaczek gra jej na nerwach. O, chodź tutaj, chodź tutaj, musimy go złapać. Tak przynajmniej napisano w instrukcji. O, wow. Ta rosiczka zjadła owoc. O, bardzo dobrze, teraz my się nie dostaniemy. W jej szczęki. Świetnie! Moje drogie pandy, dacie radę, dacie radę i pojecie czekoladę. Tylko gdzie tutaj w buszu czekolada jakaś? O nie! Hej! Zejdź, zejdź na dół. Musimy iść dalej. Nie pora teraz skakać. Jak w parku trampolinowym. O tak. Pa, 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 cześć! Hej, super! Ale radosne te nasze pandy. O, trzeba teraz jakoś sprawić, żeby ta kulka wpadła do tego kosza z kulami. O, no pewnie, że tak. Damy radę, damy radę i kupimy czekoladę. No pewnie, że tak. Pchamy, pchamy. O, zatrzymać się nie damy i złapać wstrętnym kłusownikom ponownie. O, jest.
Brawo, no to możemy przejść na drugą stronę. Hej, chodź tutaj, nie machaj nam, tylko przechodź na drugą stronę. O, patrzcie, tam jest jakiś przycisk. Wygląda jak muchomor. O, no bo to jest muchomor, jakiś grzybek. Świetnie, i mamy podest. Musimy się tylko na niego jeszcze jakoś dostać. Dasz radę, dasz radę! Oj, gdzie wy jesteście? Schowały się za ekranem nasze pandy. O, i co teraz? O nie, zlatują. No tak. O, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Oj, powiem wam, że wcale nie jest tak łatwo, moi drodzy, sterować tymi pandami, kiedy one są aż trzy. Świetnie, najmłodsza została. No dalej, koleżko, dasz radę. O, jaka słodka ta panda. Bracia na ciebie już czekają. O, hej, hej. <laughs> Ale jest słodka. Czemu nie mogę tam wskoczyć? Dasz radę. No, jeszcze troszkę postaraj się, przecież tak ładnie sobie skaczesz po drzewkach. To dlaczego tutaj nie możesz wskoczyć? O, teraz może. O właśnie, trzeba było się troszkę odsunąć i wszystko jest w najlepszym porządku. Hej, świetnie, moi drodzy! No i mamy dalszą część historii. Nasze pandy świetnie się bawią, przyglądają się temu tubylcy i co? O nie! Ten tubylec jest na nas zły i goni nas z dzitką. O nie, jedna z pand wpadła w zasadzkę. O, tylko spójrzcie. Chcą ją zjeść w jakimś kotle. Moi drodzy, okej. A ja tymczasem chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was na drugi odcinek z tej super gierasy. No pewnie, że tak. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia.